Daję ci 3 dni. W poniedziałek zmienię zamki i już nie wejdziesz do domu, powiedział Marinie jej mąż w piątek rano. Gdzie ja mam pójść? Masz jakieś mieszkanie? Ale tam przecież ktoś mieszka, ty wiesz. A ja cię ostrzegałam, mogłaś powiedzieć lokatorom, żeby poszukali sobie innego miejsca. Wtedy złożę pozew o rozwód, powiedziała Marina, patrząc mężowi prosto w oczy. Oczywiście, spokojnie odpowiedział, co z nim? Dlaczego mu to obojętne? Ach tak, umowa małżeńska. Przecież zawarli umowę, w której czarno na białym było napisane, że ona jest biedna, że nic jej nie należy. Nie uda jej się podzielić biznesu męża ani pieniędzy na jego kontach. Nic, przekazawszy Marinie ustne ostrzeżenie, mąż wyszedł z domu i pojechał do pracy. A kobieta się zamyśliła. Co ma teraz zrobić? Jak dalej żyć? Przecież Marina żyła dobrze. Bardzo dobrze. Zawsze miała pieniądze. Ale oczywiście, jeśli nie liczyć biednego dzieciństwa. Wyrosła w małej wiosce. Ojca Mariny nie pamiętała, wychowywała ją sama matka. Żyli biednie. Dziewczynka od wczesnych lat pomagała matce w gospodarstwie, pracowała w ogrodzie. Ale najtrudniejsze było ciąganie wody wiadrami z pompy, która znajdowała się nie na podwórku, ale na ulicy za bramą, mniej więcej 50 metrów od domu. Marinie wydawało się, że tak będzie żyć zawsze. Ciężko i biednie. Ale wszystkie te nieszczęścia skończyły się nagle, w jeden dzień. Przyjechał wuj, brat matki. Gdzie był wcześniej i dlaczego nie przyjeżdżał wcześniej, Mariny tak naprawdę nie zrozumiała. I zabrał ją ze sobą do miasta. Dziewczyna właśnie skończyła szkołę. Będziesz się uczyć, powiedział wuj do swojej siostrzenicy. I umieścił ją w technikum przez znajomych. Wuj i jego żona mieszkali we dwoje w przestronnym trzypokojowym mieszkaniu, więc znaleźli miejsce dla dziewczyny. Ale Marinie nie udało się ukończyć technikum, ponieważ wyszła za mąż za Andrzeja. Urodziła dziecko i porzuciła naukę. Andrzej stał się jej szczęśliwym losem na loterii. Dziewczynie się poszczęściło. I nie można powiedzieć, że była wyjątkowo ładna, była po prostu zwyczajna. Ale Andrzejowi się spodobała. Spacerowała letnim wieczorem z koleżankami w miejskim parku. Tam się poznali, a potem pobrali. Andrzej był o 15 lat starszy od Mariny. W tym czasie miał już własną działalność. Z biegiem lat mała pracownia Andrzeja rozrosła się w przedsiębiorstwo. Według mierników małego miasta, w którym mieszkali, teraz ich rodzinę można było nazwać bogatą. Mieli trzykondygnacyjną willę, drogie samochody i spore pieniądze. Marina nie pracowała. Zajmowała się domem i wychowywaniem jedynej córki. Trzeba powiedzieć, że była ona bardzo dziwna.
Nie potrzebowała złota, diamentów, markowej odzieży i torebek. Nie jeździła na kurorty. I w ogóle jakoś nie ciągnęło jej do podróży. Czasami wyjeżdżała na parę tygodni do rodzinnej wioski i po prostu cieszyła się ciszą życia na wsi, pomagając przyzwyczajenie matce w gospodarstwie. Ale Marina miała bardzo dużo pieniędzy, które trzymała na kontach swojej matki, a o których mąż nic nie wiedział. W dom, w którym się urodziła, kobieta nie inwestowała. Mamo, mówiła, zabiorę cię stąd. Ale, córeczko, ja nie chcę do miasta, sprzeciwiała się matka. To nie podlega dyskusji. Dopóki zdrowie pozwala, mieszkaj tutaj. Ja na razie nie będę sprzedawać naszego domu. Będziemy tu przyjeżdżać czasami. Niech Bóg błogosławi twojego męża, córeczko. Jaki on jest wspaniały. Jak dobrze ci się żyje z nim, oczywiście nikt się z tym nie kłóci. Ale zgódź się, mamo, przecież wiele zależy też od żony. Matka Mariny miała rację. Córce szczęściło się, że spotkała hojnego mężczyznę. Andrzej nigdy nie liczył, ile pieniędzy daje żonie w miesiącu i ile w ciągu roku. Nigdy nie sprawdzał, na co je wydaje. Poza tym księgowość regularnie co miesiąc zasilała osobiste konto żony właściciela przedsiębiorstwa. Przez lata życia z Mariną Andrzej dobrze się podniósł. Zawsze mu się szczęściło. Nieprzyjemności omijały go z daleka. Jeśli Andrzej był dla Mariny szczęśliwym losem na loterii, to Marina dla Andrzeja, jak się wydaje, stała się talizmanem powodzenia. Czy Maryna kochała męża? Trudno powiedzieć. Wyszła za mąż, że tak to ujmę, z wyrachowania. Wuj z ciotką z radością przyjęli tę wiadomość. Kiedyś postanowili pomóc biednej siostrze męża umieścić córkę w mieście, aby się czegoś wyuczyła. Ale wyszło znacznie lepiej. Maryna bardzo korzystnie wyszła za mąż i teraz sama im pomagała, czasem dając niewielkie sumy pieniędzy. Była bardzo wdzięczna tym ludziom, to oni bowiem dali jej przepustkę do lepszego życia. Swoją matkę Maryna bardzo kochała. Chciałaby ją rozpieszczać. Ale nie zawsze jej się to udawało. Starsza kobieta za nic nie chciała przeprowadzić się do miasta. Nadal trzymała krowę i z ogromną przyjemnością kopała w ogrodzie. To było jej życie. I tu była szczęśliwa na swój sposób. Maryna każdego lata przywoziła do matki wnuczkę. Andrzej oczywiście narzekał, ale pozwalał. W końcu żona ma rację. Tam jest dobry kefir, świeże powietrze, rzeka w pobliżu. Dziewczyny tylko na tym zyskują. I tak minęło 20 lat. Wszyscy znajomi kolegi Andrzeja dawno już rozwiedli się i ponownie ożenili z młodymi pięknościami. Tak to się przyjęło w jego kręgu, kiedy tylko mężczyzna zaczynał zarabiać duże pieniądze, otwierały się przed nim nowe Zapierające dech w piersiach możliwości, jeśli chodzi o kobiece zainteresowanie nim. Teraz mógł wybierać najpiękniejszą, najsmuklejszą, najlepszą z najlepszych i oczywiście znacznie młodszą od siebie. I nie ma w tym nic dziwnego ani nagannego. Tak było zawsze, od wieków. Pewnie nawet w najdawniejszych czasach. Kto miał największego mamuta i najwygodniejszą jaskinię, ten miał też najmłodszą i najładniejszą żonę. To chyba najstarsza męska logika. Andrzej wytrzymał w małżeństwie z pierwszą żoną dłużej niż inni, ponieważ Maryna odpowiadała mu pod każdym względem. I poza tym była od niego aż o 15 lat młodsza. Może nie o 25 lat, jak u niektórych jego bogatych przyjaciół. Ale i tak niezła różnica. Czy Andrzej kochał swoją żonę? Pewnie, że kochał. Ale to małżeństwo również było z jego strony kalkulacją. Musiał się szybko ożenić, tego chciał jego ojciec. Andrzej nie mógł go nie posłuchać, ponieważ ten bardzo mu pomagał w interesach, zarówno pieniędzmi, jak i kontaktami. Ojciec Andrzeja był ważną osobą w mieście, zajmował wysokie stanowisko kierownicze. Zresztą pomysł na umowę przedślubną też wyszedł od ojca. Maryna bez wahania się zgodziła. Andrzej celowo wybrał dla siebie dziewczynę zwyczajną i skromną, nierozpieszczoną uwagą i pieniędzmi. I nie pomylił się. Przez wszystkie te lata mężczyzna spokojnie zajmował się swoimi sprawami, wiedząc, że ma niezawodne oparcie. Poza tym Andrzej wiedział, a przynajmniej miał taką nadzieję, że Maryna go nie opuści, jeśli jego interesy nagle pójdą bardzo źle. I to dodawało mu pewności siebie i siły. I wszystko było dobrze. Ale co się stało? U Andrzeja pojawiła się miłość z boku, to naprawdę zwyczajna sprawa. Takie historie dzieją się tysiące razy, kiedy 55-letni bogaty mężczyzna zaczyna spotykać się z jakąś 20-letnią dziewczyną. Różnica polegała tylko na tym, że większość bogaczy dobrze wie, po co im to jest potrzebne. Ci mężczyźni są zwykle inteligentni i doskonale rozumieją, dlaczego młoda piękność do niego lgnie, nie z wielkiej miłości przecież. Dlatego u tych bogaczy wszystko jest zawsze dogadane i poukładane. Ale u Andrzeja było inaczej. Tym razem naprawdę się zakochał. Wskoczył w ten związek z całą mocą. I jak tylko młoda piękność wspomniała o ślubie, natychmiast pokazał drzwi swojej wiernej i oddanej żonie. Maryna miała małe mieszkanie, które kupiła dla mamy. I tak kiedyś będzie musiała się do miasta przeprowadzić. Ale teraz mieszkali tam lokatorzy. Córka Maryny w tym czasie już wyszła za mąż, mieszkała osobno i nie paliła się, by ją u siebie przyjmować. Gdy Maryna rozwiodła się z mężem, od razu wyjechała do swojej matki. Dziwna sprawa, ale wcale się z tego powodu nie martwiła.
Po pierwsze, była zabezpieczona materialnie, nie musiała się niczego obawiać. Po drugie, była pewna, że Andrzej wkrótce ją z powrotem zaprosi. No bo przecież nie poradzi sobie bez niej. Córeczko, a co teraz będziesz robić? Zapytała Marynę matka. Była po prostu zdruzgotana rozwodem córki. Bardzo się tym przejmowała. W końcu tak kochała Andrzeja jak własnego syna. Mamo, nie martw się. Wszystko u nas z tobą będzie dobrze. Mnie to już nie robi różnicy. A ty jak teraz będziesz żyć bez Andrzeja? Czego mam się bać? Mam pieniądze. Pieniądze? A cóż to za szczęście? Zaśmiała się Maryna. Tak, masz rację, nie w pieniądzach, a w ich ilości. A co jutro? Pieniądze mają to do siebie, że się kończą. Czy wiesz o tym? Ach, co ja mówię? Do kogo ja to mówię? Ty żyłaś za Andrzejem jak kurczak pod skrzydłem. A przecież nawet wykształcenia nie masz. Mamo, no nie lamentuj. Moja córka już jest dorosła. A my mamy mieszkanie w mieście. Damy radę. I Maryna przytuliła matkę. Był wczesny ranek. Maryna stała pośrodku pokoju i patrzyła przez okno. Nagle zobaczyła, że podjechał samochód, z którego wysiadł mężczyzna. Jej serce radośnie zabiło. To Andrzej. Andrzej przyjechał po nią. Ona to wiedziała. Maryna pobiegła do drzwi i je otworzyła. Za plecami mężczyzny świeciło bardzo jasno poranne słońce. Promienie wpadły do drzwi i nie mogła dojrzeć jego twarzy. Maryna obudziła się i otworzyła oczy. Sen. No proszę. Jakby na jawie. Wstała i poszła do kuchni przygotować śniadanie. Na stole stała szklanka ze świeżym mlekiem. Matka od rana krzątała się w ogrodzie. Musiała zdążyć zapleć grządki, zanim słońce będzie wysoko. Potem będzie za gorąco. Cóż, pomyślała Maryna, krając chleb. Będę tu z mamą mieszkać. Nie pojadę do miasta. Spojrzała przez okno i zobaczyła, że za płotem, obok jej samochodu, zatrzymał się czarny terenowy. Kto to może być? Andrzej przyjechał. Zmienił samochód. Wyszła na ganek i zobaczyła Michała. Michał, przyjaciel Andrzeja. Maryna dobrze go znała. Ale co on tu robi? Czy coś się stało? Czy Andrzej wysłał go, żeby z nią porozmawiać? Tak, najpewniej tak, porozmawiać. Cześć, Maryna, Michał pomachał do niej. Już nie śpisz? Tak, cześć.
Co cię tu sprowadza? Wejdź, będziemy razem śniadać. Weszli do domu. Jeździłem w odległe sprawy, wracam i przejeżdżałem obok, więc pomyślałem, że wpadnę do ciebie w odwiedziny. Nie wyrzucisz mnie chyba. Dlaczego miałabym cię wyrzucać? No nie wiem. Może jesteś bardzo zła na Andrzeja? I nie chcesz widzieć żadnych wspólnych znajomych? Nie, nie jestem zła na Andrzeja. To dobrze, jesteś rozsądna. Maryna, chciałbym z tobą porozmawiać. Dobrze, mów. No właśnie, ona już wiedziała. To Andrzej go tu wysłał. Teraz będzie namawiał, żeby do niego wróciła. Maryna, nie będę owijał w bawełnę. Wyjdź za mnie. Co? Maryna zamarła ze zdumienia. Tak, dobrze słyszałaś. Wyjdź za mnie. Nie rozumiem. Nie musisz nic rozumieć. Po prostu chodźmy w związek małżeński. Ale trzeba brać ślub z miłości. Ja cię kocham. Od dawna już. Ale ty byłaś z Andrzejem. Ale ja ciebie nie kocham, Michał. Chyba. A, wątpisz. Uśmiechnął się Michał. Jakaś bzdura. Na pewno żartujesz. Nie, nie żartuję. Wyjdź za mnie. Tak samo, jak kiedyś za Andrzeja. Z rozsądku. Wiem. On mi opowiadał, jak się pobraliście. Jego ojciec mu nakazał. A ty? A co ja? Przecież ty też go nie kochałaś. Więc teraz niech będzie tak samo ze mną. No dobra. Nagle, niespodziewanie dla siebie, zgodziła się Maryna i roześmiała się. Wciąż myślała, że Michał żartuje. Ale okazało się to bardzo poważne. Michał nie żartował. On był jedynym mężczyzną z ich kręgu, który żył samotnie. Jego żona zmarła. Już wiele lat temu. Sam wychował dzieci, ale więcej się nie ożenił. Był też odnoszącym sukcesy i bogatym mężczyzną. Zawsze się Marynie podobał. Bardzo go szanowała, bo był pod każdym względem godnym człowiekiem. Maryna nie zastanawiała się długo. Zebrała swoje rzeczy i tego samego dnia wróciła z Michałem do miasta. I zaczęli razem mieszkać. Andrzej odniósł się do tego zupełnie obojętnie. Nie miał do tego głowy. Nie obchodziło go w ogóle, co robi Maryna. Młodziutka i gorąco kochana żona sprawiała mu mnóstwo problemów. Nawet nie wyobrażał sobie, jak kapryśna może okazać się małżonka. I wkrótce urodzi się ich dziecko. Minęło jeszcze kilka lat. Maryna i Michał żyją razem. I wszystko u nich dobrze. Kobieta znów miała szczęście.
Michał jest bardzo zamożnym człowiekiem. Jego interesy prosperują. I znów jest bogaczką. Andrzej zbankrutował. Nie wiadomo, co się stało. Nie poszło mu raz. A potem wpadł w złą passę, że tak to określić. Jego życiowe dzieło legło w gruzach. Piękna żona odeszła do innego. Nie pozwala mu widywać się z dzieckiem. Takie więc ma on niełatwe sprawy. Pewnie rzeczywiście Maryna była dla niego talizmanem szczęścia. Całkiem zwyczajna z wyglądu kobieta. Nie piękność, nie jakaś szczególnie mądra. Ale coś w niej jest takiego, co sprawia, że mężczyzna u jej boku odnosi sukcesy. A niedawno Maryna postanowiła nagle napisać książkę o swoim życiu. Może właśnie w niej ujawni wszystkie swoje sekrety. A może ta książka stanie się podręcznikową lekturą dla tych kobiet, które chcą zostać bogate. Kto wie? Prawda, mówi się, że pisarstwo obecnie nie przynosi dużych pieniędzy. Ale ona nigdy szczególnie za pieniędzmi nie goniła. Ale ma je i zawsze będzie je mieć.